Hej, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Mateusz z AppleNaYouTube i w dzisiejszym filmie recenzja, recenzja tej oto obudowy etui, można powiedzieć case'a od firmy Incipio o nazwie ClamCase Pro. Serdecznie zapraszam! Jak już na pewno zauważyliście, nie jest to zwykła obudowa, nie jest to żaden zwykły case, który ma za zadanie tylko zabezpieczyć nam tył oraz przód, ponieważ z przodu właśnie mamy umiejscowioną klawiaturę, klawiaturę Q R T, dzięki której po prostu możemy szybciej pisać na iPadzie. Taki jest główny cel tej klawiatury, przynajmniej ja taki cel dostrzegam. Mamy też do dyspozycji e, przyciski funkcyjne, które obsługują tak naprawdę tego iPada. Mamy przycisk do e, odblokowywania naszego iPada, gdy on jest e, zablokowany. Mamy też przyciski do regulacji głośności, mamy też przyciski do obsługi muzyki, czyli możemy sobie przewinąć, zastopować i tak dalej. Mamy też przycisk do wybudzania asystentki Siri oraz mamy takie przyciski, można powiedzieć, funkcyjne, które między innymi służą do wyszukiwania na przykład aplikacji, do wycinania konkretnego tekstu i wklejania go w inne miejsce, albo po prostu gdzieś wklejania. I tak naprawdę o samej klawiaturze to tyle, z racji tego, że po prostu, no jak każdy się może domyśleć, o wiele lepiej się pisze na tego typu, jakby można powiedzieć, komputerze, z racji tego, że mamy po prostu normalną, fizyczną klawiaturę, w którą po prostu szybciej się uderza, szybciej się pisze, przynajmniej mi. I mi taka też klawiatura o wiele bardziej odpowiada i na pewno gdybym miał pisać jakiś dłuższy tekst, to wolałbym e, takiego iPada właśnie z takim dodatkiem, aniżeli po prostu pisać po ekranie. Widzicie też, obudowa została tak naprawdę z dwóch stron wyposażona w takie gumki, gumki, które mają po prostu zabezpieczać temu, żeby ten iPad się nie przesuwał, e, gdy na nim pracujemy. I to jest naprawdę bardzo dobre z racji tego, że ta klawiatura przy nawet jakichś bardziej śliskich powierzchniach po prostu nie jeździ po tym stole, mamy tak naprawdę cały czas stabilną taką pracę, stabilną taką podstawkę. Dobre w tej obudowie jest też to, że jest tutaj tak naprawdę dowolność kątowa. Możemy mieć jakby taką pozycję na komputer, na jakiegoś MacBooka, ale równie dobrze możemy sobie po prostu zgiąć tą całą klawiaturę, całą obudowę, no i w ten sposób mamy po prostu taki stojak, można powiedzieć, trochę poszerzyć go i możemy bez problemu oglądać sobie na przykład jakiś film, mając z tyłu klawiaturę do dyspozycji. Natomiast jeśli chodzi o ochronę ekranu, to powiem Wam szczerze, że trochę w to wątpię z racji tego, że te klawisze po prostu przy jakimś upadku prawdopodobnie mogą spowodować to, że jeszcze bardziej nam się rozbije szyba w iPadzie, więc ja bym tego nie traktował jako zabezpieczenie. Raczej sugerowałbym takie coś, włożyć taką obudowę jeszcze do jakiegoś etui po prostu wykonanego z materiału, żeby przy ewentualnym wstrząsie nie rozwaliło nam tutaj całego ekranu. Dobre jest też to, że ta klawiatura działa totalnie bezprzewodowo, nic tutaj nie podpinamy i mało tego, klawiatura sama się wybudza, jak wybudzi nam się iPad, więc to jest naprawdę świetne rozwiązanie. Bateria jest też niczego sobie, bo na jednym naładowaniu może działać ona około kilkudziesięciu godzin. O wszystkich stanach baterii informuje nas tutaj ta mała dioda, która jest pobudzana przez tak naprawdę przycisk koło strzałek. Pełne naładowanie zajmuje około stu do stu dwudziestu minut z tego, co ja patrzałem, więc nie jest to zły czas, jeśli patrząc na urządzenie, które ma tam kilkadziesiąt godzin potem pracować na takim naładowaniu. Do tej pory mówiłem o samych zaletach tego urządzenia, natomiast teraz to na pewno się zmieni z racji tego, że mam dwa zastrzeżenia co do tego akcesorium. Po pierwsze, klawiatura nie jest podświetlana i to jest na pewno bardzo duży minus, Nie wiem, czemu producent tak postąpił, że mając tutaj jakiś akumulator, który byłby w stanie zasilać te wszystkie diody, ok, z jakimś ubytkiem na pewno dla baterii, ale nie zastosował po prostu tego podświetlenia, no i w nocy ta klawiatura, no powiem Wam szczerze, że jest taka średnia. Ok, ktoś może powiedzieć, że światło z iPada może oświetlać mi klawisze, ok, z tym mógłbym się poniekąd zgodzić, gdyby nie to, że czasami e, po prostu jest tak późno i jestem już tak zmęczony, że chciałbym jednak na totalnym jakby wygaszeniu ekranu pracować, no i wtedy fajnie jakby te klawisze też były podświetlone lekko, żebym wiedział, co klikał. To jest moje pierwsze zastrzeżenie, a te drugie, a to drugie to niestety cena, ze względu na to, że wynosi ona coś sześćset kilkadziesiąt złotych, a nawet prawie siedemset można powiedzieć, więc naprawdę cena jak za tego typu akcesorium wydaje mi się trochę wygórowana. I wydaje mi się, że tylko jest uzasadniony zakup tego produktu w momencie, w którym naprawdę bardzo dużo piszemy i taka klawiatura naprawdę nam się przyda i można powiedzieć w cudzysłowie spłaci. Z racji tego, że wydać tyle pieniędzy na samą klawiaturę do iPada, muszę Wam szczerze powiedzieć, że byłoby trochę nierozsądne, gdybyśmy potem jej nie wykorzystywali dość często. Niemniej jednak, gdybyście chcieli zakupić tę klawiaturę, to link jest w opisie filmu, więc serdecznie Was tam zapraszam. Gdybyście mieli więcej pytań odnośnie tej klawiatury, to śmiało piszcie w komentarzach pod filmem, bądź na Twitterze, na Facebooku. Ja za dzisiaj bardzo dziękuję, do zobaczenia, cześć!